Po 6 wiekach niemieckiego panowania Wrocław, prastara stolica Piastów Śląskich, wraca na łono ojczyzny. Tu Niemcy bronili się przez długie tygodnie, niszcząc zawzięcie miasto, o którym wiedzieli, że zostanie im na zawsze odjęte. Zmieciemy ślady niemieckiego panowania na Śląsku. Odbudujemy polski Wrocław. Zgodnie z umową polsko-radziecką władzę na terenach odzyskanych obejmuje polska administracja państwowa. Prezydentem miasta mianowany został znany działacz socjalistyczny Bolesław Drobner. W obozie koncentracyjnym Buchwald pod Wrocławiem więzili Niemcy tysiące bojowników o polskość Śląska. W imieniu Rzeczypospolitej dr Drobner złożył hołd patriotom śląskim, których bohaterska ofiara nie poszła na marne. Wrocław stał się znów polskim miastem. Raz na zawsze położony został kres niemieckiej penetracji na Śląsku. Na uroczystość otwarcia nowego kursu Centralnej Szkoły Oficerów Polityczno-Wychowawczych przybył dowódca naczelny Wojska Polskiego, marszałek Michał Rola-Żymierski wraz ze swym zastępcą do spraw polityczno-wychowawczych, generałem Marianem Spychalskim. Podchorążowie składają przysięgę na wierność władzy naczelnej narodu polskiego, Krajowej Radzie Narodowej.
W przemówieniu skierowanym do podchorążych marszałek powiedział: praca polityczno-wychowawcza ma w wojsku kapitalne znaczenie. Wiemy, że nie wystarczy dziś być dobrze wyszkolonym. Trzeba być również uświadomionym obywatelem. Wy, przyszli oficerowie, musicie uczyć się pilnie, by zdobyć taką wiedzę, jakiej żąda od was ojczyzna, naród, dowództwo. Tegoż dnia zwiedził marszałek laboratorium i salę synchronizacyjną wytwórni filmowej Wojska Polskiego. Szczególne zainteresowanie naczelnego dowódcy wzbudziły zdjęcia z przygotowywanego obecnie filmu, który ilustruje udział Wojska Polskiego w bitwie o Berlin. Mieszkańcy stolicy entuzjastycznie witali pojawienie się pierwszego wozu tramwajowego na ulicach Warszawy. Wprawdzie uruchomienie miejskiej sieci tramwajowej przewidziane jest dopiero na lipiec, ale za to ruszyła już elektryczna kolejka dojazdowa łącząca Warszawę z Grodziskiem. Projektowane jest przedłużenie trasy tramwaju dojazdowego od ulicy Nowogrodzkiej do Grochowskiej, to jest do skrzyżowania z trasą kolejki łączącej Warszawę z Karczewem. Nastąpi to na jesieni po odbudowie mostu Poniatowskiego. Doskonałe wyniki w pracy nad odbudową mostów daje inicjatywa społeczna. Ten wesoły pochód zgromadził studentów Politechniki Krakowskiej, którzy zgłosili się ochotniczo do pracy nad odbudową zniszczonego przez Niemców mostu na Wiśle. Przyszli inżynierowie znakomicie ułatwili sobie pracę, budując prowizoryczne dźwigi do transportowania kamieni. W ten sposób zapełnia się groźną wyrwę po niemieckiej minie. Blisko 2000 dziewcząt i chłopców wzięło udział w zlocie sportowym łódzkiej organizacji Towarzystwa Uniwersytetów Robotniczych. Po 6 latach bezczynności sport polski powrócił na stadiony i bieżnie.
W rozgrywkach wzięli udział seniorzy piłkarstwa polskiego spod znaku Łódzkiego Klubu Sportowego. Najmłodsi uczestnicy zlotu wręczyli weteranom wiązanki kwiatów. Zlot stał się manifestacją siły żywotnej polskiej klasy robotniczej, która bierze w swe ręce ster wychowania fizycznego. W dziedzinie lotnictwa szybowcowego zajmowała Polska do wojny jedno z pierwszych miejsc w Europie. Uruchomiono już pierwsze szkoły szybowcowe, w których kształci się nasza młodzież lotnicza. Ćwiczenia praktyczne w Łódzkiej Szkole Lotnictwa Szybowcowego.